Się rozstawili z brudnymi skarpetkami. W dupę skurwysyny. To w ogóle się urywa. Rączkę można się wydupcyć na łeb, zrobić fikoła.
Słynny statek na wieżowcach. Jedzenie było ch**e. I impra jest na środku chodnika. I dolecieliśmy do Singapuru, jesteśmy na lotnisku w Singapurze. Widać od razu, że to jest lotnisko w Singapurze. No, robi wrażenie na żywo, normalnie palmy sobie rosną w środku lotniska. Jest ogromne. Jest tutaj dużo, dużo atrakcji, dużo więcej niż te palemki. No ale nam się śpieszy, musimy dojechać do miasta, więc zbieramy się. Wysiedliśmy przed chwilą z metra. Jechaliśmy metrem, trochę mieliśmy tam komplikacji i wyjechaliśmy z lotniska, później się cofnęliśmy, także XD. A teraz idziemy do specjalnego hotelu, który chcemy wam dzisiaj zaprezentować w odcinku, więc śledźcie, bo warto, zobaczycie, jak to wygląda. Taki trochę kosmiczny, zobaczycie zresztą, także... O mordo, oglądaj. Hello?
Check in?
Yes, yes.
Okay. Your booking is under whose name?
Booking, booking.
Właśnie jesteśmy, jest to hotel kapsułowy. Tak wygląda korytarz. Kosmicznie. Tu się buty zostały. No i tu jest wejście. Po wejściu widzimy kapsuły. Jest kilka pięter. Jest bardzo dużo kapsuł. Tak to wygląda na pierwszy rzut oka, spoko. To jest łazienka. To są podwójne kapsuły, czyli dla par. No i tu skręcamy do naszych kapsuł. Tutaj akurat my się rozstawiliśmy, ale nasi sąsiedzi z dołu się rozstawili z brudnymi skarpetkami tu na dole, więc jeszcze chrapią. Także 209. Mam w dupę skurwysyny, jak to będziecie oglądać. A tak wygląda nasza kapsuła. Jest otwarta. No już tutaj spaliśmy, przyznaję. Szczerze nie będę kłamał, bo to nie jest pierwszy dzień. Dogrywam teraz to. Wcześniej byli ludzie, nie chciałem im przeszkadzać. A więc jest trochę rozpierdziel. Zaraz pokażę w środku. I tak wygląda, są podwójne kapsuły. Jedna jest na dole, druga na piętrze. Ale to taka trochę lipa tutaj w ogóle syf jakiś. To w ogóle się urywa. Rączkę, kurde. Można się wydupcyć na łeb. Zrobić fikoła. Otwiera się to wszystko, bo ogólnie to jest zamknięte. Podstawiamy kartę. O, zresztą pokażę. Zamknięte. Podstawiamy. I można otworzyć.
Magic.
Tak samo tutaj. Podstawiamy. I można otworzyć. Ta szafka się co chwilę mi zacina. Na szczęście się teraz otworzyła.
Mam w dupę skurwysyny. No i tu są szafki. Tak wygląda całość. A teraz idziemy testować środek. Tak to prezentuje się w środku. Tu jest nasz worek ze śmieciami. No i tak wygląda kapsuła zaraz po wejściu. Tu są drzwi. No, pokażę. Pokażę na go. Tu się odsuwa. No i są szafki widoczne na zewnątrz. Jest taki telewizorek. Są dwie poduszki. A jest nawet gaśnica. Jak się wyprostuję leżąc, to mam tyle miejsca. Nie dotykam nawet tej ścianki bocznej, tylnej. Mam 1,84 m. Jak siedzę po turecku, to też nie dotykam głową sufitu. Więc też jest spoko, jeśli chodzi o miejsce, bo nie jest to taka ciasna trumna, <laughs> tylko kapsuła. Tutaj mamy różne ustawienia. Możemy sobie ładować, nie trzeba nawet przejściówki, bo jest USB. Tu jest na takim kabelku pilot, można sobie włączyć telewizor. To nie wiem co jest, jest safe, nie znam kodu, już próbowałem otworzyć, ale nie znam kodu. Tutaj jest światło, sleep mode. No i wtedy się zapala, jak widzicie, tam tylne i można regulować to tym, tylko to jest takie raz działa, raz nie. To się reguluje to światło z tyłu. Mam nadzieję, że widać. Więc te sleep mode to jest otwarcie drzwi od środka. Klikamy i otworzą się. Nie mają jak na razie, bo są otwarte. <laughs> Tu jest włącznik do telewizora. Tu jest do tego światła, do tego na górze. Tu jest karta, musimy ją włożyć, żeby był prąd. Tu sobie, o, cyk. A tak można kosmicznie sobie ustawić, na przykład tak, tu niebieskie, tu niebieski. Teraz jesteśmy jak Elon Musk, SpaceX. Albo wyłączyć. No i tu jest wiatrak. Tu jest jeden wiatrak, tu jest drugi na zewnątrz. Z zewnątrz zaciąga powietrze, także przewiew też jest. No nie jest ultra dużo miejsca, ale nie jest źle. Za te pieniądze to i tak powinno być lepiej. Za te pieniądze i tak powinno być lepiej, bo to nie są małe pieniądze, no ale to jest Singapur. Jak na warunki singapurskie jest ok. A tutaj nawet widać taki mały pokaz druciarstwa, czyli tu było chyba pęknięte, czy rozdwoił się plastik, to taśmą zaklejone. No druciarstwo jest, no.
No bardzo dobra robota.
To jest cała toaleta. Kilka prysznicy z kiblami.
Są pralki, tam jest jakieś pomieszczenie.
Przyszliśmy teraz na most z widokiem na Singapur, na marinę całą i na słynny statek na wieżowcach. No i tak to się prezentuje. Byliśmy właśnie na jedzeniu w takim barze obok naszego mieszkania, czyli tych kapsuł, tego hotelu kapsułowego. I powiem szczerze, no w porównaniu do Tajlandii nie było tanio, jak na Singapur było tanio, bo zapłaciliśmy 45 zł za dwa obiady, w sensie dla mnie i dla Gabi plus picie, plus jakiś tam shake. Natomiast to jedzenie było naprawdę było beznadziejne, a tutaj widzicie piękną marinę i zaraz będzie pokaz fontan, może uda się nagrać. Oczywiście mamy spięty czas. Nie, no tak szczerze byliśmy w Dubaju i w porównaniu do Dubaju to Singapur jest na podobnym poziomie. Tak naprawdę różnicą diametralną to jest to, że tutaj jest okropnie dużo drzew, krzaków, zieleni. Nawet jakiś konik polny zaatakował Gabi. A w Dubaju masz sam beton i piasek. Oczywiście to ma swój urok, jest fajne, ale jednak Singapur pod tym kątem moim zdaniem jest lepszy. Kątem innych aspektów dopiero sprawdzimy. Właśnie idziemy w centrum do mariny. Byliśmy przed chwilą na pokazie fontan. Wrzucę urywek za chwilkę. I za chwilę spadła. Musimy jeszcze wodę w 7-Eleven kupić w sumie, ale tutaj woda jest droga. Nawet woda jest droga. I spadła do kapsułek spać, bo jutro idziemy parę fajnych miejsc zwiedzić i wam pokazać. <laughs>
You are all I long for, all I worship and adore.
Same jest centrum. Tam jakaś impra, ktoś śpiewa, nie wiem. Jest zajebiście drogo. Zajebiście. Za taką reklamówkę wody. Tutaj nie ma dużo wody. Tu są dwie duże wody, takie najtańsze z 7-Eleven i dwa kolorowe picia, malutkie. Zapłaciliśmy 50 zł. Jest ultra drogo, jest drożej niż w Dubaju. No Singapur, no jest fajne, fajne miasto, ale jest ultra dużo też bogatych ludzi i to widać, idzie to odczuć. To tak przytłacza trochę, ale vibe jest okej, no tak. O, na przykład na ulicy ludzie se tańczą, śpiewają, muzyczkę sobie puszczą. I impra jest na środku chodnika, ty. <laughs> Singapur.
Around you.